Dziś chyba najtańszy i najsmaczniejszy sposób na to, jak wesprzeć zdrowie jelit, szczególnie kiedy mamy te jelita takie podrażnione, kiedy mamy na przykład IBS, kiedy mamy wzdęcia, kiedy my mamy dolegliwości ze strony układu pokarmowego, nie zawsze od razu łączymy z układem nerwowym, a niestety często to tutaj również tkwi źródło naszego problemu. To, co tutaj mamy, jest składnikiem w ogóle mieliny, czyli tej takiej otoczki naszych włókien nerwowych. Bardzo korzystnie działa na nasz właśnie układ nerwowy i wycisza w ogóle tą oś jelito-mózg. Więc jeżeli mamy drażliwe jelita, jeżeli mamy IBS, to może być naprawdę dla nas dużym wsparciem. Dodatkowo działa też fajnie tak regenerująco na mięśnie, dlatego w świecie sportu też jest chętnie stosowane. I co ciekawe, jest tanie, więc wiele osób będzie mogło skorzystać. A zanim Wam pokażę, co to jest, zaobserwujcie ten profil, jeżeli niestety macie te kłopoty z układem pokarmowym, bo ten profil jest cały dla Was. Przechodząc do konkretów, proszę Państwa, co my tu mamy? A mamy tutaj cholinę, często nazywaną witaminą B4, chociaż tak naprawdę nie jest to witamina. I teraz pytanie w takim razie, ile zjeść tych jajek, żeby dostarczyć sobie odpowiednią ilość choliny? No wystarczą 2-3 jajka dziennie, żebyśmy tą cholinę sobie dostarczyli. Ona jest również w mięsie i problem pojawia się w dwóch sytuacjach, kiedy nie jemy jajek, nie jemy mięsa, ale też kiedy na przykład nie wchłaniamy dobrze tych substancji odżywczych. Co w takim razie wtedy zrobić? Trzeba według mnie wziąć pod uwagę suplementowanie. I ważna informacja, są różne formy choliny do wyboru na rynku. Najfajniejszą formą, najbardziej optymalną, która będzie wspierać też wątrobę, będzie wspierać detoksykację i właśnie uszczelnianie tych jelit, to jest fosfatydylocholina. Natomiast niekorzystna według mnie forma to będzie najtańsza forma bitartrat. Ona niestety może dać nam również takie objawy jak choćby wzdęcia, więc nie ma sensu sobie dokładać problemu, kiedy my możemy po prostu skorzystać z tych dobrych właściwości. Piszcie koniecznie to wideo, więcej informacji znajdziecie w opisie pod tym filmem. No i obserwujcie koniecznie ten profil. Życzę nam dużo zdrowia. Do następnego.